Kurwełe, kurwełe. Jesteśmy z powrotem. Ja niestety eksportuję tylko te filmy, nie dzielę ich jakoś. El Puento del Mutero! El Michol... Urwałe. Mele im bije o wiele więcej. El Cuentor. Ekwador. Yeah. Jeszcze nie. A Jezu, serio. O właśnie, tego szukałem. Jeszcze jakieś takie do shotguna i w ogóle to już będę zadowolony. Kuźwełe. Mam jednego śmiglika tylko. No nie starczy. O, szmaciarze. Śmigające ostrze, no shit, Sherlock. Się kurwa kryją. Po plerach jak Niemcy. Gdzie jest ten twój kolega? Ziomuś, proszę cię. Lol. Bullshit. No, kontrolowane serie, to działa. Już mniej kontrolowane serie też działają. Jeb mu w twarz. Pyk, pyk, zabierzmy wszystko co nasze. Pierw kolega. A teraz ty. Mówię, że teraz ty, a ty jeszcze tutaj się rzucasz. Ciekawe, po co się rzucasz, synek, skoro i tak zginiesz, jo. Pociski władzy.
A, no tak. Rzeczywiście, mogłem to zrobić od razu, a nie wskakiwać w ten ogień. No ale... Chciałem się po prostu ogrzać, rozumiecie? Większość rzeczy to jest taka oziębła. Tutaj. Ojojo, jak mi przykro. Jak mi przykro, przykro mi jest, że umieracie. Ty kurwa powiedziałeś, synek? Dzieciaku. Wycofuję się. No okej, ziomek, wycofuj się. Przynajmniej przeżyjesz. No jestem. Ale ten akacz to jest tak ssająca broń. Kurwa. No szmata, no. A więc muszę się wycofać. Gdzie jest krzyż? Pyk, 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 pyk. Gdzie jest krzyż? Giniesz, ziomek. Tak jak twój kolega spierdala. Ty lepiej zrób to samo, ziomek. Wa! O ja pierdolę. Znaczy no, pierdolę, no bo na razie, nie? O kurwa. Czyżby to nie była ta sama rakieta? Aha, to zupełnie nie jest ta sama. Teraz to są na 3. Rakiety Viper. Pierdoli mnie, to są chyba te, żebym auto mógł zniszczyć, no ale... Trzeba korzystać z takich środków, jakie się ma. Co tu mam w ogóle zrobić? <laughs> Tak rozkminiam teraz. Zlokalizuj. Aha. Okej. Kuźwa, czemu ten ogień? Ja się nie ulegnę. Ja się nie ulegnę, ja.
Deszcze niespokojne potargały coś tam coś, a my na tej wojnie ładnych parę lat do domu wrócimy, dziwki napoimy i coś tam, coś tam. Niezbyt pamiętam tę piosenkę. Kurwa, gin. Ale wiem, że to są deszcze niespokojne. O ty suko. Ta regeneracja życia, Boże. Wiecie co, jakby tu po prostu dali tylko i wyłącznie więcej apteczek, to by było wiele lepiej. A tak wywalili tą regenerację życia z dupy. To jeszcze czegoś takiego nie lubię po prostu. Hudsonęłe nie przejdziesz. Haha! I'm genius! Over and over and under my skin. Fuck it all. Fuck it all, lol. I got you feeling. Nie. Nie, nie, nie. Tak się będzie śpiewało. Ty dupko, o ty kurwa. Ty synek. Synek, nie, ja ci powiem, ja powiem twojej mamie, że ty do mnie szczelałeś. O kurwa, <laughs> ja go chciałem pokojowo. Nie mówcie, że to mam całe przejść. Jeszcze niespokojne. Touch me, touch me, I wanna feel your body. La, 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 la. Kurwa, coś dzisiaj tak muzykalnie troszkę. Hudson. Ajajaj. Że tak powiem, umrzesz sobie, suko. O kurwełe, co się stało? Co się stało się, ten rap to pokłosie. Wiecie co, dobra, to ja na razie chyba tutaj jeszcze zrobię przerwę i będziemy się słyszeć w kolejnym odcinku.